Ja z tego pogonię. Patrz, patrz, jeszcze mu... Bye, bye. O. <laughs> Wow, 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 wow.
Oni mają odsunięte łóżko chyba.
Platforma. Ej. Wow, prawie mi chłop zniszczył platformę. Dobra. Ej, tak, ten W F jest odpalony.
Tak, ten gość ma aurę, no.
No, nawet go wywaliło chyba. Siemano mordy, jest dzisiaj ze mną Pepe.
Siema.
I dzisiaj będziemy sobie robili na BedWars motyw nieśmiertelności. A o co z tym chodzi, zobaczycie już na arence, bo na arence będzie to wytłumaczone. No i ogólnie dzisiaj gram takim swoim skinem, ponieważ e, no nie dobiliście ostatnio łapek w górę, być może dlatego, że w sumie YouTube mi uciął powiadomienia, tak jak mi to robi od pół roku i jest mi smutno. No ale możecie teraz zostawić łapeczkę w górę i Pepe powiedz, ile widzowie mają wbić łapek, żeby były skiny widzów.
sto dziewięćdziesiąt.
Dobra, sto dziewięćdziesiąt. Mordeczki, nie macie teraz psychy zostawić tej łapki w trzy sekundki. Raz, dwa i trzy. Jak to wam się udało, to napiszcie komentarz. Wiesz, o co chodzi. A my już idziemy na arenkę. Tak więc widzowie, nasza arenka wystartowała, nie zdążyłem tego nagrać yy, i Pepe ogólnie tutaj już się dobudował. Ogólnie challenge polega na tym, że musimy zginąć jak najmniej razy i używając, używając platform ratowniczych. Szary już tutaj idzie w ogóle, yy, więc musimy uważać.
Dobra, już kupiłem wełnę. Czekaj, on budował sobie łóżko czymś?
Yy, nie wiem, chyba tak, wiesz. Yy, no, no i ogólnie yy, polecam wam spróbować tego challenge'u, tak samo.
Obudował, dobra, to kupię T N T.
No, zabrałeś mi złoto! Tak samo jak po, tak, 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 tak samo jak polecam wam na przykład zaj- Tak samo jak polecam wam zajrzeć do y, opisu, bo tam jest na przykład link do mojego Discorda i do mojego Snapa dla widzów, znaczy no nazwa Snapa, y, na Snapa dla widzów, także widzowie polecam, żebyście mnie tam dodali, bo tam jest często dużo e, fajnych informacji i tak dalej, i tak dalej.
Dobra, masz żelazo. I on nam niszczy.
Jeżeli zawodzą was powiadomienia na YouTubie, no to polecam wam takie coś zrobić. E, dobra, ja już sobie tutaj wezmę, e, cyk, cyk, e, pyk, dobra i mogę, do, dobra, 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 no to widzę, że już tam.
Dobra, już jestem nad szarymi. Zrzucam im T N T na łóżko. On był u nas raz, nie? I prawie nam zniszczył łóżko, ale to...
Mhm, dobra, to tam ich raczej zabijesz, nie? E, bo już ci, bo już chyba Aqua albo niebieski idzie na środek, więc stary, muszę, muszę właśnie szybko lecieć, bo, bo to lipa będzie.
Ta, jeden w ogóle awczy. To leć już na środek, ja już sobie z nim poradzę.
O, właśnie, jest Aqua. Dobra, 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 Aqua zginął, także git.
O kurde, on gdzieś się schował, nie wiem. O, tu jest.
Dobra, jednego emeralda zebrał. Udało mu się zebrać chyba, albo wyrzucił po prostu. A nie, tylko jednego. Ej, to git, będę miał osiem emeraldów, stary.
O, to nice.
No to fajnie, bo będę miał ile platform? Yy, znaczy ja nie chcę za wszystko kupić, ja sobie kupię klatę i, albo nie, inaczej, kupię sobie po prostu e, hełm i buty. E, te, e,
Co ty gadasz, za wszystko sobie kup platformy.
za wszystko? No, ale po co, jak ty...
No, żelazo sobie kupisz.
A no w sumie, no dobra. No dobra, niech ci będzie, tylko musisz nam przyjść i ulepszyć generatory. Ja nam prota ulepszyłem. No dobra, to bierzemy platformę. Cztery platformy, ojejku. Trochę, tr- trochę ich będzie.
Ja już spróbuję ci pozbierać więcej emeraldów. Za pół minuty będę.
Dobra. E, wiesz co, żelazo by, znaczy diamenty by się nam najbardziej teraz przydało, wiesz?
To dobra, to, no to dobra, tak będę wracał z emeraldami, to od razu diamenty wezmę.
Dobra. W ogóle widzowie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie platforma, a my wam poprzypinamy serduszka, tak więc polecam. Um, dobra, kurde, jeszcze złota, a złota mamy strasznie mało, mam cztery dopiero, właśnie dlatego, czekaj, pójdę na diamenty i może pójdę do szarych po złoto, co? Bo tam szarzy mogą mieć troszeczkę złota.
O, no.
Eee, dobra, tutaj mam dwa diamenty, no to jak będę wracał od szarych, to będę musiał zużyć, znaczy zużyć, będę musiał wziąć jeszcze jednego e, diamencika. Um, tak więc tak, w ogóle jeżeli macie jakieś fajne pomysły na challenge, na BedWars, to piszcie widzowie, na pewno coś tam wybierzemy, bo, bo, bo chcemy takie challenge ponagrywać bardziej, nie? Bo to nie ma co, to już, to już nie są te czasy, gdzie się tryharduje, żeby wygrać arenę i się nagrywało a areny, że tak powiem, fabularnie, odcinek pierwszy, odcinek drugi, bo to było popularne w dwa tysiące trzynastym, czternastym roku, a teraz to już takie bardziej challenge się nagrywa, nie? Także chcemy trochę dla was challenge ponagrywać. No, wydaje mi się, że chyba jeszcze jedną arenę będziemy musieli zagrać, wiesz?
No, bo to jest jakaś taka dosyć szybka.
Dobra, ja już sobie kupię, te cztery platformy mi stykną, ja sobie kupię żelazny... O, to git w sumie, stary, ja potrzebuję jeszcze tylko trochę żelaza. Cztery żelaza potrzebuję, żeby sobie... E, w sumie nie, bo widzę, że to jest jedno żelazo. E, to potrzebuję trzy żelaza i chyba je będę właśnie miał. No, super, mam. E, to biorę sobie żelazny mieczyk, biorę sobie więcej budulca. W sumie budulca muszę mieć, bo jakbym spadał, to, to platforma i te sprawy, i te sprawy. E, no dobra, mogę iść już z tobą się bić tam do kogoś.
Co, kogo idziemy? Na czerwonych czy na niebieskiego?
E, na czerwonych dawaj. Co ty na to?
No dobra, to... Dobra, to już się idę tam budować.
E, a masz T N T?
Mam jedno.
Dobra, to dawaj. Go, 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 stary, go. Dobra, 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 dobra. I gitara. Olo, oni most tutaj robią, halo.
Ale możesz, możesz ich patrolować, że, że niby spadasz, a niby, no, wiesz, platformę sobie otworzysz.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, ej, dobra, nie, karetka mi jedzie, dobra, czekaj.
<laughs> Słychać.
Ja, ja sobie ich gonię. Ja... <laughs> Ej, nie, nie rozwalaj im jeszcze łóżka.
Co tu się dzieje? Dobra, dobra.
Ja se go pogonię, patrz, patrz, jeszcze mu... Bye, bye. O. <laughs> Nie, no dobra, dobre, dobre. Dobre, takie trollowanie.
Wow, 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 e, ten W F chyba ma aurę, tak mi się wydaje.
O, ja jeszcze double jumpa zużyłem, najgorzej. Y. Dobra, czekaj. Wow, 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 wow.
Oni mają odsunięte łóżko chyba.
Platforma. Ej. Wow, prawie mi chłop zniszczył platformę. Ja to muszę uważać.
Patrz, właśnie mi się wydaje, że ten W F jest odpalony. Tak dziwnie mi bił.
Ta? Dobra, sprawdzimy.
Ale nie, mogło mi się wydawać tylko.
Sprawdzimy.
Ja się już tutaj do nich podbudowywuję. Dobra, pod, podjeżdżamy leciutko ich. Ja już ich podjeżdżam. Dobra. Tylko czekam, aż mi się double jump, wiesz?
Ej, niszczyć łóżko, czy zostawić?
Z... Dobra, niszcz.
Zniszczone.
Dobra. Dobra. Ej, tak, ten W F jest odpalony.
Tak, ten gość ma aurę, no.
No, nawet go wywaliło chyba. Dobra, także będzie banowany ten W F-ik. Jakiś tutaj klozecik. Tak się nie robi. Tak się nie robi. W F i cheaty, czy aty, aura, B W.
Tak się nie robi.
Zaraz będą jakieś e, te e, Websterdaki mi pisały w komentarzach, ale on nie miał cheatów, on nie miał cheatów. Tak jak ostatnio, tak jak, tak jak ostatnio chłop się kręcił, cel, nacelowywał na głowę i cztery osoby.
Był czysty.
Przecież on nie miał cheatów, super administracjo! I, i to piszą osoby, które jedyne jakie mają pojęcie o cheatach to chyba tylko właśnie jak cheatowały. E, i, i, i no. No ale no, no, no nie fajnie, że ktoś się chce wypowiadać, a, a, a nic nie wie na ten temat, także no. E, dobra, e, chodź do, chodź do Blue.
Czekaj, gdzie jest właśnie niebieski?
No jak to gdzie?
Czy to jest aqua? Nie, czekaj, co to jest za kolor?
Ty, co?
Właśnie, czekaj, gdzie niebieski ma bazę?
Ej no, wytyfy.
Czy to jest aqua, czy to jest blue? Bo nie ogarniam już.
Ale to już jest chyba Blue, wiesz?
Nie, to jest aqua. To jest aqua.
Ale, a, a sprawdź, czy ma zniszczone wyro.
Nie, nie, bo sprawdziłem po prostu nazwę wełny, co nie jest cyan, a nie blue.
Aha, a, a ja sprawdzę. Ja będę, będę normalnym człowiekiem, obywatelem. No tak, no nie ma, racja, racja.
No. O, widzę go.
Um,
On awczy chyba całą grę, bo, bo nawet nie obudował łóżka.
tak, czekaj.
On jest obok czerwonych.
Serio? Poczekaj.
No tak, <laughs> tak, on awczy całą grę.
<laughs> To, to my tam byliśmy i, i nie wiedzieliśmy o tym.
Ta, ona jeszcze zginąłem sobie pod koniec gry.
O, spadłeś, widzę, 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 widzę.
O.
Dobra, lecę.
Wróć platformę.
Platformę. <laughs> Ej, ja bym tak spróbował, wiesz, spróbować zrzucić platformę, później po nią skoczyć i ją kliknąć. Wow, to byłoby dobre. To byłoby gitara w sumie. Dobra, lecę na chłopa. Chłop nie wie. A ja sobie zrobię platformę, albo dobra. No, awczy. Ojoj, najgorzej takiego Steve'ka biednego zabijać. A ja sobie postawię tutaj.
Biedny.
A nie, tutaj nie można. A no tak. Dobra. Ja się pobawię jeszcze platformą. Patrzcie, patrzcie. Wow, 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 pyk. I cyk, platforma, bardzo ładnie. Dobra. Już teraz bez zabawy trzeba iść go zabić. O, tu nagle chłop, chłopie niszczy nam e, łóżko, siedząc u siebie w bazie i, i nas zabija.
A.
<laughs> Dobrze, widzowie.
Jeszcze flya odpali, no.
Ta, więc idziemy na kolejną już arenę. Ta więc mordki, nasza druga arenka startuje. E, jeżeli dot... Ty, właśnie, było w poprzedniej arence, jeżeli dotrwali? Tak, było. A to jeżeli dotrwaliście do tej...
Eee, a co było?
Wtedy była platforma. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie Assassinek Kozak.
A.
Tak o.
Nie, nie, Pepe Kozak.
Nie, Assassinek.
Kto jest Team Pepe, wpisze...
Nie.
Asas... Team... Nie, nie, Pepe Kozak. Pepe Kozak.
Nie, asa... Team Assassin albo Team Pepe piszcie i my będziemy wam przypinali serduszka.
Właśnie, o dobra.
O kurde, ty wyobrażasz sobie takie teamy.
Team Pepe to same prosy, pamiętajcie.
Wyobrażasz sobie, nie, nie, nie. Assassinka Team to jest jeszcze większe prosy, ale wyobrażacie sobie na przykład zebrać takie dwa teamy i taką P V P zrobić taką ustawkę w Minecrafcie? O kurde, ty, dobre by to było w sumie.
Właśnie, o kurde. To jest dobry pomysł, no.
Dobra, Franełełe jest koło nas. Fra...
Ja buduję od razu łóżko, bo on, on dość dobrze gra w Bedwarsy.
E, no właśnie widzę.
To jest Team Pepe i dlatego jest taki dobry.
Ty stary, ja uciekam, bo mam trzy serca, nie? Musisz mi pomóc, ni.
On spadł.
Spadł? O, to git, ni. <laughs> Dawaj, co, co każde słowo ni mówimy. <laughs> Nie, no nie. Nie, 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 to, to będzie rakowe, ni.
Dobra, buduje się mi.
<laughs> Dobra, stop, serio. To już, to już źle brzmi, ni. Dobra, czekaj, um, biorę sobie tak. Kamienny mieczor, diamencika jednego tu wyrzucam, jedno złoto też tu wyrzucam, biorę drugiego da diamondcika. To czekaj, ja ci mogę pomóc, co? Pomóc ci?
No przydałby się.
Dobra. Dobra, to ja się nim zajmę, mordo. Ja się nim zajmę, a ty leć niszczyć mu wyro.
To dawaj.
Ale mnie trafił! Ej, stary, musisz mi pomóc!
Lecę, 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 niszcz. Niszcz, zaj-, zajmij go, ja już ty niszczę. Jest!
Dobra. No nie! O, dobra.
Nice, dobra, <laughs> ja już go zabiłem.
Kurde, ale miał loa, ale miał loa, no dobra.
No na hita padł.
E, no dobrze. E, tak więc jedno zginięcie to nic takiego. E, do wesela się zagoi. E, dobra, biorę tak, pyk, pyk. E, potrzebuję teraz budulca, nie wiem, czy masz budulec.
Mod was taki wełny.
Wiesz co, czekaj, bo tutaj...
Będę szedł na środek, co nie?
E, aha, w takim sensie, no dobra, dobra, to czekaj.
Żeby sobie te platformy ogarnąć na szybkość.
To, to ja lecę po diamentu, ulepszać nam generatory i dasz mnie e, te platformy. W ogóle to jest taki śmieszny troll, takie trollowanie graczy też w sumie troszeczkę, bo mało osób używa tych platform i dużo osób o nich po prostu zapomina, nie? <laughs> No, no i tak to właśnie wygląda. Dobra.
Właśnie... Nie, dawno widziałem, żeby ktoś używał platformy na Bedwarsach.
No właśnie, właśnie, właśnie o to chodzi, nie? Także, także tak, no śmieszny troll moim zdaniem, znaczy troll. Czasem się można pośmiać z ludzi, bo, bo nie ogarniają i później będzie, a, bo ty masz cheaty e, i tak dalej.
O, Fly odpalił game moda.
No.
Postawił sobie slime bloki, halo.
Ta, <laughs> normalnie. Ale nie, no widzowie, ogólnie wracając do tematu tam tego poprzedniego odcinka, że tam ktoś nie miał cheatów. U... Czy wy myślicie, że osoba w administracji, która jest trzy lata ponad, e, łącznie i która zna się bardzo dobrze na cheatach, by się pomyliła i w takiej sytuacji? No, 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 no nie oszukujmy się, no, no nie. Także spokojnie, ja nie banuję, jeżeli wiem, że ktoś jest czysty, bo mi to fanu nie sprawia. Także, także nie musicie pisać głupich komentarzy, znaczy No, są osoby, które z multikonta piszą głupie komentarze, bo się boją napisać to ogólnie, nie? Ale to już było wyjaśniane na, na jednym ze streamów. E, dobra, to czekaj, ja sobie może lekko ekwipunek ulepszę i, i pójdziemy sobie na kogoś, kto się już dobudował do środka najwyżej, dobra?
Mm, dobra. To do szarych widzę.
To możesz zebrać diamenty, jak chcesz.
Zaczekaj, zbiorę ci więcej emeraldów.
Nie, no już bez sensu, mam cztery na razie platformy, więc jest git.
Teraz,
Później się coś dokupi.
teraz telefon wibrował u ciebie czy u mnie? Bo już nie wiem. Ja jestem zagubiony.
U ciebie, u ciebie.
Dobra.
Bo u mnie, u mnie już nie. Ja już sobie telefon odłożyłem, wiesz? Dlatego już nie powinien wibrować. E, dobra, czekajcie, jeszcze potrzebuję dwa złota. Dawaj złoto, gościu. Dawaj złoto. E, dobra, gitara. To tak. E, pyk.
Czyli na co ja miałem wziąć te diamenty?
E, na generatory.
A, dobra. Ty, bo tam w ogóle od, do białego szedł e, yellow od boku, ale widzę, że zginął.
No. Dobra. To możemy iść do yellow, dawaj. Chodź.
Dobra, to czekaj, te generatory tylko ulepszę.
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Aha, są za trzy, no to dobra, to nie ulepszę jednak.
A, no to, to trudno.
I w bazie zostawiam sporo emeraldów na platformie, jak coś.
Okej, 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 nie ma problemu. Dobra, to ja już się tutaj dobudowyłuję do żółtych. Gościu, jechane z nimi trzeba zrobić, bo to nie ma innej opcji.
Polecisz.
Aha, ty, znaczy do, do żółtych, nie? E, ogólnie to żółci są koło niebieskich.
Tak.
O, w sumie czekaj. Złoto tutaj nam zostawili, bardzo fajny prezent. Bierem diamenta.
Kurde, Grey nam kradnął emeraldy ze środka, tak nie może być.
Ty, a czekaj. O nie, to lecimy zaraz na nich.
Dobra.
Gościu, jechane będzie, dobra. Ja muszę się teraz podbudować. Zrobimy taki myk, pyk, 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 myk, myk. <laughs> Nie no, mordo, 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 Bartuś, Bartuś. Bartuś, nie świruj. O, Bartuś mi nawet trafić nie mógł.
Poradzisz tam sobie z nimi?
Ta, raczej tak. Mhm, jak mi się T N T źle postawiło. To ładne T N T. Dobra. O, o kurde, teraz się zbugowała. A, dobra, raczej dam radę. Dobra.
Ja już tam się buduję od diamentów, żebyś miał...
Dobra, ja robię troll, ja robię troll.
Dobra, dawaj.
Dobra. O nie, z...
A to poobserwuję.
Cio. O nie, double jumpa musiałem zużyć.
O, double jump, no.
No, no, no. Mm.
Cię popcham go tam może do ciebie.
<laughs>
Od tyłu. O, skoczył sam! <laughs> Nie, ratuj się.
No nie!
Masz, masz, proszę. Jezus! Spadłem na twoją platformę.
Uratowałem się.
<laughs>
Uratowałem się.
Patrz. Jestem nad tobą.
Ty, stary, tylko chyba będziesz się musiał rzucić klocki, wiesz? Bo mi nie styknie te trzydzieści dwa klocki.
O kurde.
Chociaż w sumie zobaczymy.
Nie wiem.
Czekaj. Zobaczymy. <laughs> Ty mi ile klocków rzuciłeś? Jednego?
Nic nie rzuciłem. No, rzuciłem ci i spadły.
O! No nie. Dobra. Dobra, styknie. Chyba.
E, dobra, styknie. Ale to było piękne, nie? To było tak dobre zagranie. Tylko gdzie jest ten żółty?
Nie, dobra, nie.
<laughs> Gdzie jest ten żółty?
Dobra, żyje.
Gdzie jest ten żółty?
On uciekł do aqua.
A, dobra, to...
O nie, on teraz będzie do nas szedł.
On może, on może iść właśnie do nas, nie?
Tak, on idzie do nas, bo widzę już tam bloki, że się stawiały.
A, dobra, no to spoko, powstrzymasz go, powinieneś dać radę, mordo.
Co ty, nie dogonię go?
Nie?
Nie.
Kurde, to przypał. Ale trzeba tak czy siak go zabić, to trudno, to leć za nim. Jak tam zniszczy łóżko, to po prostu go sobie zabijesz.
No, no.
A, ja sobie robię...
Dobra, on niszczy, on niszczy białym zamiast nam, bo chyba nie ogarnął, że to jest białych baza.
<laughs> To dobrze, <laughs> to dobrze, że tak się stało. E, dobra, zginął, także super. Ja sobie jeszcze firebola tutaj pyknę. Jeszcze chcę sobie refa kupić. Dobra, bo ref to jest dobra rzecz. Okej. Okay. Nie no, te platformy to jest naprawdę mega, mega, mega rzecz moim zdaniem. W sensie jakoś tego sam nie używam, tak? Ale jak się używa do takiego challenge'u, to powiem wam, że jest śmiesznie nawet. Ja się tam, ja się dobrze bawię, no.
Ja się z tym pobawić raz, raz na jakiś czas.
Można, można sobie raz na jakiś czas takie coś zrobić. E, dobra.
Masz jeszcze jakieś platformy w ogóle?
E, tak, mam dwie, więc spokojnie. To już styknie. Dobra, idę do szarych. Czy ty już tam jesteś? Działasz już tam coś, widzę.
Ta, zbloktrapowałem jakiegoś gościa, może drugiego mi się jeszcze uda.
Um, nagrywam. A, nie udało się.
Nie, nie, nie.
Szkoda.
Ogarnął.
Dobra.
A. Dobry jest.
<laughs> Skubany.
Mądry.
Dobra, wlatujemy w nich. Ja już tutaj stawiam T N T.
Tył.
Um, dobra. Dobra, serewka zjem taktycznego. Dobra, i jechane. Gdzie oni są? Dobra, pyk, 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 pyk. O, pff. Dobra, tamtego trzeba dorwać.
Dobra.
Dorywamy tamtego.
Dogonisz go?
Pyk, tak.
Dogonisz. Nice.
Uuu, platforma.
<laughs> Nice.
<laughs> Dobre są te platformy, widzicie? To jest sposób na nieśmiertelność na BedWars, bo ludzie często nie sprawdzają tego, czy wy spadliście, czy nie. Także polecamy takie rzeczy robić. Dobra.
Dobra, no to teraz Blue ostatni został.
Mhm. Ty, o, no nie! O, kolejna, ty, stary.
Nie mów.
O, o, stary.
Dobra, Boże. Myślałem, że spadłeś.
Nie, no spadałem.
Ej, kolejna, kolejna osoba, która jest w Blue i awczy znowu.
Tak?
No tak, tak mi się wydaje, bo znowu kolejny, kolejna osoba nie obudowała łóżka.
Illuminati. Illuminati. Gościu, jak ja już tutaj się wbijam.
Boże, w ogóle jak to wygląda? Jakieś pałki na dole, jakieś slime bloki zielone. Od wysp pobudowane.
Czekaj, czekaj. <laughs> Ja tam muszę pójść, czekaj. O no, faktycznie. <laughs> Śmiesznie wyglądają to, no. Znaczy, śmiesznie wyglądają to. No, no fajnie. Śmiesznie to wygląda. E, dobra, dawaj do niego.
Dawaj, bo ja nie mam budulca. Mam siedemnaście diamentów.
Dobra. To ja się buduję. Ty, nie mam już platformy, mordo, jak coś to zginę, ni. Ale nie mogę zginąć, ni.
No tak, coś to double jump.
No ta. Dobra. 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 Gdzie on jest?
E, nie wiem. Możliwe, że gdzieś kampi.
No właśnie, a to byłoby niefajne, jakby gdzieś kampił.
Okej, obstałem, że gdzieś tutaj za bazą jest, to jest klasyczne.
A.
Ta jest za bazą, ale spadłem. <laughs> On jest za bazą.
<laughs>
<laughs>
Czekaj. I- Jak bardzo? To nie wiem.
Eee, no nie wiem jak bardzo. No za bardzo po prostu siedzi.
Dobra, widzę. Widzę kutabaniacza. Uh, dobra, to...
Ej, pamiętajcie hashtag Team Pepe w komentarzach.
Nie, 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 Team Assassinek. I pyk go.
Nie, Team Pepe.
Wow! Prawie zginąłem. Bo, bo rzuciłem mu fireballa, ale on go odbił. Czekaj. Zrzucimy mu T N T. O, tutaj mu postawimy, to troszeczkę go obije. O, czekajcie, ja muszę się cofnąć.
Chcę to zobaczyć.
Dobra. Obiło go trochę. I pyk! Dojazduwa. Jest!
Nice.
Dobra, tak więc widzowie, widzimy się już na pożegnaniu. Tak więc mordeczki, wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze nie robicie, to byłoby na tyle. Trzymajcie się, cześć!
Siema, Team Pepe.
Team Assassinek.